Siemaneczko, z tej strony ja, bananowy gość, i dzisiaj witam was na prywatnym serwerze Brawl Stars. To jest najlepsze w tym serwerze. Patrzcie, mam już trochę postaci, bo trochę już na nim pograłem. Mamy normalne postaci, mamy na przykład przerobioną
I always get my mark.
Piperkę, przerobionego Kruka i najlepsze są te cztery Rico. Pierwszy. Tak, możemy grać robotem. Dzisiaj zajmiemy się wydropieniem tych właśnie robotów. Trochę megaboxów już otworzyłem. Niestety nie da się grać online. Otwieramy kolejny megabox. Mamy tutaj Dynamike'a. Albo przerobionego. Nie, dobra, normalnego. Jesteśmy na najlepszym prywatnym serwerze, jaki istnieje. Jest to L-Warp Beta. Jesteśmy na najnowszej wersji, wydropił nam Poco. To chyba jest normalny Poco, tak? Czy przerobiony? Normalny. I o, jeszcze jedna. I tu chyba z każdej skrzynki dropi jakiś zadymiarz. Chyba że już wszyscy... Chyba że brakuje ci, nie wiem, cztery pięć, to wtedy już tak rzadziej, ale też dropią często. O wiele częściej niż w normalnym Brawl Stars. I Frank nam wydropił. Mamy Frankusia. Sprawdźmy, jakie ma statystyki w tym mega skrzynka. Mega skrzynki? A. Tu jest info. Nie chce mi się tego czytać. Kolejny zadymiarz Jessie. Jessie czy przerobiona? Normalna. Mm, sorry, że tak... No... No mam katar, no. Więc... Tak dziwnie mówię. Ból. Ból, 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 ból. Dobra, Genie. Mityczny. A nie chcę tego kupić, chcę kupić mega skrzynkę. O, widzicie, teraz nie zawsze wypadają zadymiarze, ale w tej już na stówę wydropi nam zadymiarz. Tak. Barley.
Dobra, otwieramy kolejną mega skrzynkę. Mamy Piperkę. Chyba że przerobione. To jest zwykła? Tak, zwykła Piperka. Otwieramy następnego. I mamy Bo. I to jest chyba przerobiony. Nie, zwykły, bo wiem, że jest przerobiony też Bo. I on tak bardziej realistycznie wygląda. Spajka, legendę wydropiliśmy już drugą. Znaczy jedną ja poza odcinkiem wydropiłem. I nie, dwie poza odcinkiem wydropiłem, a to jest trzecia, więc mamy już wszystkie legendy. Penny. Sorry, muszę zrobić cięcie, coś zrobię tylko. Cięcie. Mamy trzy klejnoty. Coś tam spadło, musiałem poprawić. Mega skrzynka. Rico. Tak, to Rico? Tak. Dobra. Kolejna mega skrzynka. Jest to Beatbox Brock, bo mamy już zwykłego Brocka. Tak. Otwieramy kolejną mega skrzynkę. Nigdy nie sądziłem, że będę tak wielki opening robić mega skrzynek. Mortis. No i mamy już chyba drugiego, mi trzeci mityczny, bo to jest Tara. Tak. Mamy już trzy mityczne, trzy legendarne. Epickie mamy dwa. Nie, mamy trzy epickie. Nie, mamy cztery, bo jeszcze Bibi wydropiłem poza odcinkiem. I Karl. To jest Karl, bo je, jego wagonik można wszędzie rozpoznać. O, widzicie, teraz nam postać nie wydropiła. Już zbliżamy się do tych robotów. Już nam y, pod, y, podróbka Tary wydropiła. Muzyczka, jakbyśmy mitycznego albo legendę wydropili. Wydropiliśmy że Jestera.
Ravena, czyli przerobionego kruka wydropiliście. Ja ogólnie mam o wie-, bardzo dużą pamięć do postaci w grach. Teraz chyba robot będzie, a nie. Przerobiona Piper. Ona się nazywała coś na cy chyba, tak? Tak. Aha. Teraz mogą wydropić nam tylko roboty i nic więcej. Mamy pierwszego robocika. Innych postaci nie będziemy testować, tylko te roboty. Muzyczka, jakbyśmy wydropili y, tę legendę. Znowu pewnie muzyczka z legend, tak? No oczywiście. Kolejny robot. Myślałem, że teraz będą bardzo często wydrapiać właśnie PowerPointsy. Kolejny robot. Ja zawsze w walce z robotami, to ja zawsze go nazywam odkurzacz. Mamy już wszystkie postacie. Chyba. Sprawdzę. Tak. Mm, to czego jeszcze nie mamy? Przeróbek chyba, tak? Wszystkich. Nie. Tak. Wszystkich przeróbek nie mamy, bo aż tyle jest przeróbek. Ale to już w następnym odcinku, jak będziecie chcieli. Teraz przetestujemy sobie robociki. Pierwszy robot. Boże, jak to wygląda. Dobra. Walczymy pierwszym robotem. Niestety nie można grać online, to chyba już mówiłem. I zagramy starcie solo. Zagramy chyba sobie bijatyka pod skałą. Nie. Potok tasz- czaszek, to jest moje ulubione. Ulubiona mapka. Gramy. Oczywiście polecam ten prywatny serwer Elwar Beta. Bardzo fajny. Może jeszcze nagram, jak pobrać ten prywatny serwer. Ale jesteśmy, widać, tym wielkim robotem. I możemy strzelać tak jak ten wielki robot. To być niemożliwe. O! Jaka rozruba! O, jaka rozruba! Ciekawe, jakie moce mają inni zadymiarze.
A ciekawe, jakiego ma ulta. Ult! A, to jest ta szarża z tego. A, Chester mnie jakiś zabił. Ale oczywiście jestem numerem jeden. Nie, sprawdźmy jeszcze tego Jestera, bo ten Jester wydropił jakiegoś małego Jestera, który wszystko zabijał. Muszę zobaczyć tego Jestera. On jest jakiś podejrzany. Obrażenia ma jeden, jej super atak, więc... Dobra, testujemy roboty, to testujemy roboty. Tego już testowaliśmy, teraz czas na tego mniejszego. Gramy. Ten Jester jakiś niezniszczalny, jego ult jest. Chyba jeszcze raz sobie zagramy tym największym. osiemnaście tysięcy H P. dziewięćset trzydzieści. Co ty, El Primosie, mi zrobisz? Ciekawe, jakim ult ma. Spróbuję ulta użyć na skrzynkę. Na skrzynkę... A, to też jest taka szarża. O. Ha, teraz to ja to na lajcie przejdę. Przejdę. Siema, Eniu. Mam robota. W tej wersji roboty to są takie jakby legendy. Tylko że są o wiele lepsze niż normalne legendy. Już mam jedenaście cubesów. Do tego sam się ult ładuje. Hmm. Chyba pójdę do tego Karla. Ma atak jak El Primo, a ult jak Bull. E, już poszłem w ogóle. Ha! Na lajcie go zabiłem. Jestem numerem jeden. No, coś się... Dobra. Teraz kolejnego robocika. Nie, jeszcze raz przetestujemy tego pierwszego, bo coś tam wtedy nie pykło.
Coś małego się zrespiło i mnie zabiło. Nie wiem, o co chodzi, ale spoko. Jakiś bug czy coś, nie wiem.
I do not come in peace.
Ale jego atak jest lepszy niż ult normalny. To jest jego normalny atak rozwala budowlę, to jest... Tu jest bot. Niestety można grać tylko z botami. Mam cię na dwa hity. Nie, mam cię na hita tylko, że wtedy miałeś szczęście. O, bo to jest właśnie ten, co mnie zabił. Ile to zadaje H P ten Jester? Nie, ja testuję Jestera. Jakiś mały ludzik. Gdzie jest ten Jester? Ja muszę przetestować Jestera. To jest powalone, ile on zadaje obrażeń. Obym trafił, żeby ktoś był jakimś robotem. A najlepiej tym największym, bo on najwięcej zadaje. Ale jeszcze mamy chyba z dwa tak, roboty do przetestowania. Mamy Jesterka wybranego. O wiele więcej ten Jester zadaje obrażeń niż Tara. Dobra, muszę na tej Piper spróbować naładować ulta. Na Karlu może naładuję ulta? Dobra, jest, mam ulta. I ulta użyję na nią. <laughs> Tak, to jest malutka Tara, która wszystkich wokół zabija. Dobra, idziemy po kolejnego robota. Przetestujemy te najciekawsze postacie, czyli roboty. Chyba nic więcej się nie opłaca testować. Chyba że nagram kolejny odcinek, jak będziecie chcieli. piętnaście łapek w górę albo więcej i nagram kolejny odcinek z tego prywatnego serwera i przetestujemy. Spróbuję wydropić wszystkie postacie i przetestujemy już wszystkie przerobione postacie, bo tych normalnych nie opłaca się testować. Uhoho! Jaki on ma atak! Nie żyje bot. On ma super atak, czyli ulta, on ma... Nie, ma jakiegoś innego. Bombę rzuca taką jak ten. Y...
No co ty mi zrobisz? Masz niby to pićko, ale co mi zrobisz z tym pićkiem? Tysiąc życia mi zeżarłeś, no i... Ile ja teraz biję normalnie? Jednym swoim atakiem. Może. Pięć tysięcy ja biję, więc co wy mi możecie zrobić? No co ty mi, gościu, zrobisz? Bombę ci tam rzucę. No i co, że wdepłem w twoje miny? Nic mi nie zrobią te twoje miny. Obym nie miał wielkiego starcia z Jesterem. Jester jest lepszą postacią niż robot. Widziałem tam kogoś. Widziałem. Może to w krzakach. O, tu jest. Nie żyje. <laughs> Ale to jest... Te boty są tak O P, ale Jester jest bardziej O P. Jesterem to ja w kilka sekund wygrałem. Dobra, kolejny robot już ostatni. I może sobie jeszcze Ravena i Piperkę tą przetestujemy. Dzisiaj trochę dłuższy odcinek, ale chyba się ucieszycie z tego. Albo tyl- tylko Ravena przetestujemy, bo Piperkę to ja wiem, jak będzie działać. Piperkę... Piperka to taka... No Raven to jest przerobiona legenda. O, on jest złoty. Haha. On totalną rozróbę robi, ale największą rozróbę robi ten pierwszy. Co ty mi możesz zrobić? On... Chłop, jaką on rozróbę robi. Najbardziej O P robotem jest. A ciekawe, czy to będzie jak ma super atak Giniego. Kilka sekund ja mam trzynaście power cube'ów. Teraz mam trzynaście. Co ty mi zrobisz, Boże, dziecko? Chodź mi tu. Sama rękawica już zabiła. Aby ten ktoś z wielkiego starcia był robotem, tym największym, żeby było jak najtrudniej. No gdzie jesteś? No tu jesteś. Chodź. Kurde, chciałem go przyciągnąć, a on zginął. No dobra, przetestujemy sobie tylko jeszcze chyba Ravena. Gdzie tu jest ten Raven? Chyba niżej jest. Tak, bo tu według rzadkości Ravena bierzemy. Koko!
I robimy to. Pewnie będzie miał w ogóle inne ataki, innego ulta. Ale bardzo polecam. Najlepszy serwer na świecie.
Don't mess with my crew.
Zobaczymy, jak bardzo będzie O P. Tam jest Crow. Przerobiony Crow. Widzę, że tam uuu, bardzo O P jest. Trucizna go zabiła. Mega O P jest, ale lepszy robot jest. Ile on zadaje? Nie wiem. Ale robot zdecydowanie lepszy. Największy robot ten jest najlepszy. Zobaczmy ulta. Tak, tak samo skacze. Myślałem, że będzie coś lepszego, ale... Dobra, wychodzimy stąd. Myślałem, że będzie coś lepszego, a to tylko wzmocnione ataki Crowa. Mm, dobra, to weźmiemy sobie jeszcze tak na koniec tą Piperkę lepszą. O co? Spróbujemy nią wygrać. Mm.
I'm sugar and spice.
Sprawdźmy, jak to będzie normalne. To jest coś podobnego do tego Crowa. To jest po prostu wzmocniony atak Piper. Jeszcze zobaczę, może może ult. Na ulcie się nie zawiodę. Dobra, dawać mi tego ulta. Jak to normalnie skacze, tylko... Boże, to jest zwykłe. Wzmocnione ataki Piper, no dobra. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj był długi odcinek, aż dwadzieścia minut, więc pa!